Angelika, nie boisz się podróżować stopem?
W moim przypadku było tak, że pierwszy raz jechałam na stopa dopiero po drugim roku studiów. Wcześniej wychowywałam się na wsi, tam nie było zbyt wiele możliwości, żeby podróżować, bo zazwyczaj wakacje spędzałam ze swoimi rodzicami, pomagając im w pracy. Natomiast po drugim roku studiów zaczęła się powoli rozkręcać i z koleżanką pojechałyśmy na Grunwald. Później uznałyśmy po tym Grunwaldzie, że trzeba się gdzieś umyć, więc wybrałyśmy się nad morze. <laughs> I to był dobry początek, bo spotkałyśmy fantastycznych ludzi, którzy nas u siebie przyjęli w takiej pięknej miejscowości Stilo. I tam zauważyłam, że podróżowanie stopem wiele ciekawego wnosi do naszego życia, że kontakty z osobami, z którymi mamy styczność w drodze, bardzo wiele nam dają, można się z tego sporo nauczyć.
Ale strach. No, czy jakiś mężczyzna nie zatrzyma cię, nie porwie do lasu, szczególnie tu w dzikiej Kanadzie?
W dzikiej Kanadzie nikt tego nie zrobił. Chociaż wiele komplementów na swój temat usłyszałam, to jednak nie było żadnych sytuacji, że mogłam czuć się, że powinnam czuć się niebezpiecznie. Takie sytuacje się zdarzały wcześniej, nie były to sytuacje bardzo, bardzo groźne. Jedna taka była w Anglii, jedna w Portugalii, jedna w Polsce. Jednak zazwyczaj były to jakieś takie słowne potyczki. W Kanadzie mężczyźni bardzo szarmanccy. Raz podróżowałam z policją. <laughs> Znaczy, był to krótki, krótki odcinek, jakieś 20 kilometrów. Zaintrygowała ich moja obecność na drodze. Gdy dowiedzieli się, że jestem z Polski, że jestem na drugim końcu świata i że na pewno moi rodzice umierają ze strachu o mnie, powiedzieli, że mogę zadzwonić z komisariatu do domu. Zauważyłam, że nie jest to najlepszy czas, bo w Polsce jest godzina 4 rano, więc jednak uznałam, że zadzwonię już, kiedy będę miała ochotę, <laughs> ale obiecałam im odezwać się, kiedy tylko wrócę do Polski cała i zdrowa w jednym kawałku. Natomiast inne ciekawe wydarzenia to między innymi przelot helikopterem na stopa. Takie rzeczy też się zdarzają, o dziwo. Czy podróżowanie motocyklem po Kolumbii Brytyjskiej, a de facto 9 motocyklami. <laughs> Więc jak widać, warto ryzykować, bo można dużo ciekawych rzeczy doświadczyć, poznać wspaniałych ludzi. Ja wychodzę z założenia, że każdy człowiek to skarb, który warto poznać. Każda historia nas jakoś ubogaca i to jest piękne w podróży.
My jesteśmy w tej chwili w restauracji, gdzie się podaje sushi. A co jadłaś w Kanadzie innego?
Pierwsze moje danie, no to były oczywiście naleśniki z syropem klonowym i bekonem. Pyszne. <laughs> Od tej pory zakochałam się w syropie klonowym. Później, bo oczywiście trzeba było popróbować tradycyjnych dań, no więc nawinął się tam jeszcze poutine. Nie powiem, żebym była fanem. <laughs> Steki na preriach, łosoś w Kolumbii Brytyjskiej, na potlaczu właśnie wśród Indian była wielka uczta i przygotowywano tam łososia na różne sposoby. Są naprawdę mistrzami w przygotowywaniu łososia. I także nie głodowałam, niestety <laughs> czasami tego żałuję, bo nawet noszenie tego ciężkiego plecaka nie sprawiło, że moja kondycja tutaj poprawiła się jakoś znacznie. Ludzie w Kanadzie są cudowni, są bardzo gościnni. Wszyscy chcą mi serdecznie pomóc. Czasami chcą mi pomóc nawet w momencie, kiedy tego nie potrzebuję, co czasami okazuje się takie ciężko odmówić. <laughs> Tak to ujmę. Ale każda pomoc jest bardzo mile widziana i wiele złego wcześniej słyszałam o native'ach w Kanadzie. Moim celem mojej podróży było poznanie właśnie tej kultury. Okazuje się, że wszystko, co słyszałam, może to i jest prawda, ale ja absolutnie nie miałam z nimi złych doświadczeń. Te osoby, na które ja trafiłam, to były wspaniałe, piękne, uduchowione osoby, które chcą kultywować swoją tradycję, chcą, żeby religia ich przodków też przetrwała, wiedza ich przodków, medycyna, chcą, żeby to żyło. Wiadomo, że jest wiele problemów takich społecznych wśród tych mieszkańców, natomiast jest też wiele osób, które o to dbają. Ja mam nadzieję, że będzie takich coraz więcej z każdym rokiem. Podróżuję dokładnie 3 miesiące i 8 dni. W związku z tym, żeby poznać i zobaczyć całość tej Kanady, to chyba trzeba spędzić tutaj 50 lat ciągle podróżując. <laughs> Zaczęłam w Toronto, później się skierowałam do Niagara Falls, Następnie tam było takie miejsce, gdzie jest rekonstrukcja irokeskiej wioski. To się nazywa Crawford Lake Conservation Area.
Tak.
Później London, tam jest kolejna rekonstrukcja irokeskiej wioski. <laughs> Później Owen Sound i Bruce Peninsula. Następnie Midland, tam jest z kolei Saint Maria Among Hurons, Peterborough, Algonquin Provincial Park, Sudbury, Castle Saint Maria, Lake Superior Provincial Park, Thunder Bay, Winnipeg, Regina, Easton, Cypress Hills, Saskatoon, Edmonton, Jasper, Banff. O, długie to wszystko. <laughs> Lake Louise, tutaj Revelstoke. Tutaj jechałam właśnie od Golden motocyklem. <laughs> Tą trasę właśnie już tu przemierzałam w stronę Doliny Okanagan, Osoyoos, Oliver, tędy w stronę Vancouver, no i prom na Vancouver Island i tutaj najpierw na zachodnie wybrzeże wyspy, czyli Tofino Ucluelet. Później się wróciłam, to nie wszystko jest zaznaczone, ale dotarłam aż tutaj, do samego koniuszka, Cape Scott, w ogóle przepiękne miejsce. No a później z powrotem. <laughs> Jeśli chodzi o Ontario i Manitobę, tutaj w większości są Indianie Ojibwa, Huron, tutaj trochę też Irokezów, Algonquin, tego typu plemiona. Prerie, no to Cree, Dene, Sioux, no i wiele jeszcze innych. A zachodnie wybrzeże to jest w ogóle mozaika kulturowa, jeśli chodzi o te plemiona, o tych rdzennych mieszkańców. I każde z nich jest zupełnie, zupełnie inne. Tutaj uczestniczyłam, jeśli chodzi o prerię, uczestniczyłam w 3 powwow. Nie jest to jakoś dużo, ale mogłam zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, jak wyglądają te tańce, o co w tym wszystkim chodzi. I tutaj uczestniczyłam jeszcze w potlaczu. To jest taka uroczystość już bardziej, jakby to powiedzieć, o znaczeniu religijnym dla nich, bo powwow jest poniekąd taką komercyjną formą pokazania swojej kultury. Tam każdy może przyjść, nie ma takiej sytuacji, że ktoś zostanie wyproszony, bo nie jest rdzennym mieszkańcem.
Można robić zdjęcia i tak dalej. Nie podczas modlitwy i nie podczas niektórych części uroczystości, ale ogólnie biali ludzie są tam mile widziani we wszystkie kultury. Natomiast jeśli chodzi o potlacz, trzeba mieć zaproszenie, żeby tam się dostać. Ja miałam to szczęście, że spotkałam człowieka, który na promie do Alert Bay, czyli też takiego bardzo ciekawego muzeum. Spotkałam człowieka, który dowiedziawszy się, że jestem Polką, wykrzyknął: kuzynka! <laughs> Bo jest pół natywem, pół ćwierć Polakiem, ćwierć Ukraińcem. I właśnie powiedziałam mu o swoich zainteresowaniach rdzennymi mieszkańcami. Powiedział, że odbywa się następnego dnia potlacz i czy miałabym ochotę uczestniczyć. Oczywiście. <laughs> I przedstawił mnie najpierw całej społeczności, zapytał, czy mogę się tam zjawić, organizatora tego potlaczu. Wszyscy, nikt nie miał nic przeciwko, więc następnego dnia tam przyjechałam. Zaczynało się to o godzinie 10, może troszkę po, kiedy już wszyscy zgromadzili się w tym dużym domu. Wygląda to tak, że właśnie w takim specjalnym budynku, który zwie się dużym domem, na środku pali się ognisko. W dachu jest otwór, przez który wpada światło i uchodzi dym, więc pięknie to wszystko wyglądało, bo był słoneczny dzień, więc te promienie słońca przebijały się przez ten dym. I zaczynało się to wszystko najpierw czterema pieśniami. Potlacz jest organizowany z różnych okazji. Na przykład kiedy ktoś się rodzi, kiedy ktoś wchodzi w wiek dorosły, kiedy ktoś umiera, lub może być też to potlacz memoriał. I to był właśnie taki. I w tym... Tak. <laughs> I właśnie podczas tego potlaczu najpierw były cztery pieśni, które miały przypomnieć o tej osobie, która tam zmarła przed tymi 3 laty. Mężczyźni podchodzą do takiego długiej kłody jakby, która jest używana zamiast bębna. Wszyscy do niej zasiadają z takimi pałeczkami, zaczynają na tym grać i śpiewać. Przepięknie to wszystko brzmi, bo ja też bardzo jestem wrażliwa na taką muzykę właśnie rdzennych mieszkańców.
Muzycznie chyba, nie?
I zaczynają grać te cztery pieśni, później zaczynają się tańce. Są dwa rodzaje tańca, główne dwa rodzaje tańca, czasami są jeszcze jakieś inne poboczne. Nie jestem antropologiem, więc nie jestem od tego specjalistą, jeszcze z chęcią sobie zgłębię tę wiedzę. Natomiast na pewno jest taniec, który nazywa się Red Cedar Bark Dance i Peace Dance. W jednym z nich są używane takie maski właśnie z cedru.
I w jednym tylko właśnie ozdoby z kory cedrowej. I pięknie to wszystko wygląda i ma to na celu przedstawienie jakichś legend bądź historii, więc nie jest to takie bez znaczenia. Potlacz w ogóle przez bardzo długi czas był zabroniony od bodajże 1870 któregoś do 1951. Potlacz był przez Kościół zabroniony i bardzo zwalczany. Jakby Kościół katolicki widział w tym zagrożenie, bo oni ubierając te maski, oni wyglądają trochę przerażająco, bo jakby sztuka zachodniego wybrzeża jest taka, no jest niebanalna i na pewno wygląda to trochę strasznie. Natomiast znaczenie samego potlaczu jest takie, że potlacz oznacza dawanie. I kultury zachodniego wybrzeża uważają, że nie ten jest bogaty, kto dużo posiada, tylko ten, kto dużo daje. W ogóle przepiękna, przepiękna tradycja. I na koniec potlaczu na arenę wnoszone są dary dla wszystkich uczestników potlaczu. Po prostu wszystko tam jest i osoba, która to organizuje, podejrzewam, że ma pusty dom po prostu, kiedy potlacz się kończy. Nie chodzi o to, żeby się pokazać, że jaki ja jestem bogaty, tylko że to jest dla was. Ja nie potrzebuję. I jeszcze padło tam jedno piękne zdanie, które zapadło mi w pamięć. Ktoś z Elders powiedział, że musimy wiedzieć, kim jesteśmy, żeby nauczyć nasze dzieci, kim są, bo w przeciwnym wypadku będą nikim. Także tak to wygląda. I potlacz trwał praktycznie cały dzień.
A jakie to plemię, jak ono się nazywa? Kto to organizuje?
To jest akurat, ja byłam w miejscowości, w rezerwacie w Fort Rupert. Większa grupa tych Indian, do której należy ten rezerwat, to Kwakwaka'wakw. Też jest piękna tradycja, jak przychodzi się na taki potlacz, oni wszyscy praktycznie są jakoś ze sobą spokrewnieni, każdy jest tam rodziną, ja też zostałam już rodziną, zostałam kuzynką z Polski. <laughs> I z bardzo takim ciepłem wszyscy się witają, przyjmują. Tam absolutnie nie ma możliwości, żeby ktoś używał czy alkoholu, czy narkotyków podczas tego potlaczu. Wszyscy mają być tam czyści i świadomi tego, co się dzieje. Także oni wrócili do tych swoich tradycji po 1951 roku, kiedy to potlacz został z powrotem jakby zalegalizowany przez władzę i przez Kościół.